To jakie ty masz teraz plany na przyszłość, bo jest koronawirus i wszystkim pokrzyżował plany. Czy u ciebie jest też tak ciężko jak u większości artystów?
Zdecydowanie. Wszystkie spektakle, koncerty zostały odwołane. To jest zmiana o 100%, naprawdę. Natomiast ja po prostu postanowiłam wykorzystać ten czas na tworzenie pewnych projektów, które miałam w sercu i pracujemy już, mogę powiedzieć, że nad nowym filmem, bardzo dla mnie ciekawym. To jest jedna rzecz. Za wiele na razie nie mogę powiedzieć, ale powiem, że
A to taki film, który będzie premiera w kinie?
no mamy nadzieję, <laughs> że za jakiś czas ta sytuacja w kinach wróci jeszcze bardziej po prostu do normalności. A drugi projekt, znaczy drugi projekt, przepraszam, drugi też poświęcam swój czas teraz, tak jak powiedziałaś, on jest absolutnie, sytuacja artystów jest bardzo trudna teraz, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo trudna. A ja ten czas, który mam, poświęcam na taki rozwój osobisty i jakiś czas już myślałam o studiach podyplomowych i rzeczywiście teraz je studiuję.
A jaki to jest kierunek?
A coś zupełnie coś innego niż aktorstwo, to jest Szkoła Główna Handlowa.
O proszę, to taki bardzo ekonomiczny kierunek.
Tak, ale przyda się przy tych nowych planach.
A to jak ty godzisz właśnie aktorstwo z takim ciężkim kierunkiem?
W głowie to jest dla mnie łatwe, bo ja byłam w szkole na profilu matematyczno-fizycznym, więc mam sobie te dwie skrajności i te dwa przeciwieństwa. Potrafię być i artystką, i potrafię być bardzo, bardzo konkretna. Także to dla mnie jest nawet frajda, że mogę trochę do tego wrócić. No ale to jest dlatego, że mamy bardzo dużo wolnego czasu, takiego, które normalnie byśmy poświęcali na pracę na planie, w teatrze, na koncertach. To jest naprawdę bardzo, bardzo trudny czas, więc ja też mówię o tym, jak ja sobie po prostu z tym radzę. Staram się w tej trudnej sytuacji znaleźć po prostu czas na te rzeczy, na które zawsze chciałam, ale tak naprawdę cała ta sytuacja jest bardzo, dla naszego świata artystycznego bardzo trudna.
Myślę, że to jest dla ciebie taki plan B, bo wiadomo, że później, czym jest się starszym, jest ciężej znaleźć pracę w aktorstwie.
Nie, to chyba nie powiedziałabym, że to jest plan B, bo to się będzie z tym łączyło, bo mamy po prostu plany tworzenia filmów, więc to jest po prostu uzupełnienie, jakby rozwój tego.